Spotykali się na rogu tej samej ulicy, zawsze o podobnej porze. Ona poprawiała szalik, on sprawdzał godzinę, jakby czas miał im coś obiecać. Ruszali obok siebie, ramię w ramię, w stronę parku czy kawiarni, nieważne gdzie. Ważne było razem. Przynajmniej tak im się wydawało. Na początku rozmowy były lekkie. Śmiali się z drobiazgów, dzielili się wspomnieniami, opowiadali o planach, które brzmiały jak szkice przyszłości. Między słowami unosiło się napięcie, delikatne, ale ekscytujące. Czasem ich dłonie ocierały się przypadkiem i każde takie muśnięcie zapisywali w pamięci jak obietnicę, której nikt nie odważył się nazwać.
Ale z każdym kolejnym spacerem coś zaczęło się rozmywać. On bał się zrobić krok bliżej, ona bała się zapytać wprost. Oboje czekali, aż drugie odważy się pierwsze. Milczenia wydłużały się, spojrzenia stawały się ostrożniejsze, a rozmowy krążyły wokół niczego, byle nie dotknąć sedna. Nawet kroki mieli coraz mniej synchronizowane.
Chodzili więc dalej. Kilometry rosły, uczucie stało w miejscu. Każdy spacer kończył się tym samym pożegnaniem, krótkim uśmiechem, obietnicą do zobaczenia i niewypowiedzianym a co dalej. Wracali do siebie z poczuciem niedosytu, które nie było ani smutkiem, ani nadzieją, raczej cichym zawieszeniem.
Pewnego dnia przeszli obok miejsca, gdzie zwykle skręcali w park. Ona zwolniła, on przyspieszył. I wtedy zrozumieli oboje, bez słów, że nie idą już w tym samym tempie. Zatrzymali się. Spojrzeli na siebie dłużej niż zwykle. Było w tym spojrzeniu wszystko. Sympatia, żal, ulga, zmęczenie i rozczarowanie czekanym. Rozeszli się w przeciwnych kierunkach. Tym razem naprawdę. Ulica na chwilę została pusta, jakby sama nie wiedziała, po co ich prowadziła. Nie każdy spacer razem prowadzi do wspólnej drogi. Czasem to tylko dwa równoległe kroki, które nigdy nie potrafiły stać się jednym.